I tak, chwila przerwy po tej części pierwszej. Zapraszam Was na część drugą. Dalsza część szykowania przyczepy do sezonu. Także miłego oglądania. Na razie. Tak, naszykujemy sobie na kawkę. O, nie ma. Żeby było gotowe, na razie jeszcze nie robimy. Podłączymy sprzęt. To jest tak, ale podłączymy go na akumulator. Na dwanaście woltów. Musimy włączyć teraz przetwornicę na dwieście trzydzieści. Załączymy tu. Ok, dioda się załączyła. No i dobrze, działa, ale nie bawimy się teraz telewizją. Tak, bierzemy się teraz za mycie wszystkiego. Wszystko, co jest skurzone. Jestem już po kawce. Na razie na górze. Jak już będziemy jechać, to wszystko będzie na dole. Bo jednak ten środek ciężkości, jak jest na dole, w razie dużych wiatrów i napierających na przyczepę, to im wyżej poskładane rzeczy, tym bardziej możliwość przewrócenia przyczepy. Będę musiał ten piecyk, tą osłonę ściągnąć i porządnie pod spodem. Kiedyś tam odkurzałem już. Sprzątanie sprzątaniem, ale zawsze się trzeba napić, prawda? Tak, teraz przyszedł czas umyć tą szafeczkę. Maszynka jest czysta, bo troszkę kurzu tylko jest ok. No dobra. To byłoby na razie na tyle. Lodówka w tej przyczepie jest naprawdę fajna i dość szybko zawsze chłodzi. Jest czyściutko, tu nawet kurzu nie będzie po zimie, bo lodówka jest gotowa do jazdy i do przyjęcia potraw. Nigdy jej nie zamykam. Zawsze mam blokadę tutaj załączoną, żeby powietrze dochodziło i dlatego mamy taki, taki luksus, że nic nie śmierdzi ani nic. Nic nie powiem, ale żelazna rezerwa musi być zawsze przed wyjazdem. Chociaż teraz nie wiem, kiedy wyjedziemy. Czekamy na ładną pogodę. Muszę zamiatać z miotką, bo długa miotła została wywieziona A jak człowiek po takim czasie przyjeżdża, to też nie wszystko do głowy wpadnie, żeby zabrać. Ale damy radę. Damy radę. Oj, tak, kochani. To jest taka wielka przyjemność. Ciepło, wiaterek taki ciepły zawiewa. Usiąść w wysprzątanym domku na kółkach. Nie powiem, jeszcze są takie różne sprawy jak umycie okien, bo aż takie zaszarzałe się zrobiły, bo to jednak całą zimę to stał ten nasz domek. Wasze zdrowie. Takie drobiazgi mi zostały, ale już teraz w zasadzie mogę Wam podziękować za to, że byliście ze mną w tym układaniu, sprzątaniu. Dziękuję Wam za łapeczki i do następnego odcinka. Trzymajcie się.